Zastanawiałem się, czy ten numer setny ma być jakiś szczególny, czy poświęcić go jakiejś jednej osobie. Zdecydowałem, że będzie to, że nie będzie to numer tematyczny, że nie będzie to numer tematyczny. Nawet zdecydowałem jeszcze o czymś, że nawet nie będzie jakiegoś wstępnianka, który wypisał, że robimy jakieś wielkie podsumowanie. Ja cały czas myślę, że najlepsze rzeczy są przed nami, naprawdę. Cały czas. Cały czas mam takie wrażenie nie tylko w tym, co, co robię, a, co, a to, co robię, jak robię, staram się, żeby o mnie świadczyło. Staram się wypowiadać poprzez redagowanie pisma, no ale przede wszystkim wypowiadam się jako e, człowiek piszący wiersze. I też to samo. Myślę, że cały czas jest, jestem jeszcze tym człowiekiem przed poematem. Tym, który za chwilę napisze rzecz tak wspaniałą, że samemu mi się zacznie podobać. No więc nie ma tutaj felietonu jakiegoś okolicznościowego, za to jest bardzo ładna okładka w kwiatki. Wiecie Państwo, nigdy nie było okładki w kwiatki <laughs> pisma literackiego. I znalazłem coś takiego, jest to detal z Delhi w Indiach, Czerwony Fort, sala audiencji prywatnych władcy. I to taki detalik gdzieś tam na jakimś tam e, fragmencie muru. Bardzo mi się kolorystyka spodobała. I sobie pomyślałem, no, niech będą na setny numer te kwiatki na okładkę. Z Delhi, z Delhi. A co poza tym? Jak zwykle grupa y, bardzo dobrych poetów. Numer zaczynają wiersze Adriany Szymańskiej i od razu taki akcent bliski sercu, bo wiersz zamiast dowodu dedykowany jest Tadeuszowi Dąbrowskiemu, dziękując za wiersz w wierszu. I Adriana pisze tak, Adriana mówi, bo się znamy. Wysilanie się, łapanie Pana Boga za nogi, albo mówienie jakby od niechcenia. Miłość, to, że gdy są razem, jest ich o połowę mniej niż gdyby byli osobno. Dokręcanie słów, jakby były śrubami w starej furtce strzegącej skarbu. A wszystko po to, żeby ten jeden maleńki błysk sensu dotknął obolałego serca, mózgu, ust. Piękne, piękne zdanie. I wiecie Państwo, właściwie o to chodzi w poezji, o to chodzi w twórczości, żeby, żeby poruszyć, żeby dotknąć, dotknąć czyjegoś, niemodne słowo, czyjegoś serca właśnie, czyjegoś wnętrza, żeby sobie drugą osobę poruszyć, jakoś zadziałać tym, tym swoim tekstem. Zaraz obok wiersza poety bardzo mi bliskiego serca, Artura Nowaczewskiego, jest tutaj gdzieś, jest Artur, jest tam gdzieś siedzi wysoko. No i Artur, młodszy poeta, dużo pisze, życie jest wybuchem, ani je objąć, ani opisać.
Całość i zawsze cząstka, pojęte i niepojęte, spełnione i niespełnione. To są te rzeczy, które, które w Toposie lubimy najbardziej. To jest ta uniwersalna nić, która przepływa przez utwory poetów różnych generacji, różnych pokoleń, e, różnych opcji i orientacji, starych, młodych. Chodzi o to, żeby do tych utworów dotrzeć, żeby je znaleźć, wydobyć, pokazać, wydrukować. Adrian Gleń pisze o słowie i rzeczy w poezji Tadeusza Różewicza. Gdy Państwo ten esej będziecie czytać, to między innymi dowiecie się, że różewiczowskie przekroczenia granic literatury mają sens nie tylko etyczny, ale również metafizyczny. I to jest taka teza, którą Adrian Gleń, krytyk, akademik mieszkający w Opolu, usiłuje nam tutaj przedstawić. Szczególnie chciałbym zwrócić uwagę na esej Wojciecha Surówki, Cichnący psalm ziemi, preteksty o śniegu. Wyobraźcie sobie Państwo, bardzo mądry człowiek pisze esej o śniegu. Mm. Jak, jakiż to temat wspaniały. Państwo myślicie, łatwy, trudny? Śnieg jest, tego nie ma. No więc zajmuję się utworami Tomasza Manna i Josifa Brodskiego. Jeżeli śnieg u Manna, to Castorp, to Settembrini, to Napta, to Czarodziejska Góra. Jeżeli śnieg u Brodskiego, to taka wczesny poemat, wczesny wiersz Brodskiego, Wielka elegia dla Johna Donna. Bardzo piękne zdanie chciałbym Państwu przytoczyć z tego, z tego eseju i chyba, że go nie znajdę, tego nie przytoczę, ale znalazłem. Brodski był chyba jednym z pierwszych tak zdecydowanych i konsekwentnych piewców nudy. I znowu następne pytanie, pisać o nudzie? Czy to uchodzi, czy to można? Nuda jest spotkaniem z nieskończonością czasu, pisze autor eseju. Jest jeszcze o przestrzeni, o monotonii przestrzeni, o śnie, o śmierci.
I konkluzja tego eseju bardzo piękna. Czym dla mnie stał się śnieg, pyta autor. Dla mnie po napisaniu tego szkicu, po przemyśleniu tego tematu. Jaki topos odsłania nam jego obecność w utworach Tomasza Manna i Josifa Brodskiego. I pisze tak. Śnieg jest związany dla obu tych pisarzy z nieskończonością, z wiecznością, z tym, co pozaziemskie, a co czyni naszą kulturę w ogóle możliwą. W ogóle możliwą. Zobaczcie Państwo, dochodzimy od śniegu, dochodzimy do czegoś tak strasznie ważnego, tak strasznie ważnego. I